Witam serdecznie w warsztatowni na Grapie. To pierwsze wideo z cyklu Uszyj z nami swój pierwszy patchwork. Dziś powiem kilka słów o narzędziach wykorzystywanych do szycia patchworków. Przede wszystkim jest nam potrzebna mata do cięcia, tak zwana mata samogojąca się. Akurat ta ma format A3, czyli 30 na 45 cm. Natomiast ja polecam maty większe, co najmniej w formacie A2, dlatego że przy cięciu większych bloków będzie po prostu wygodniej. Do cięcia używamy noża krążkowego. Noże krążkowe występują w dwóch średnicach ostrzy 28 i 45 mm i wybór tak naprawdę zależy od naszych preferencji i tego, jak jest nam wygodniej. Jeśli nie mamy maty i noża, równie dobrze możemy sobie poradzić zwykłymi nożyczkami. Poza oczywistą rzeczą typu maszyna do szycia, przyda nam się też stopka, specjalna stopka, tak zwana stopka krawędziowa, która odmierza przy szyciu poszczególnych elementów, odmierza nam równą odległość od krawędzi elementów, w tym wypadku odległość 1/4 cala. Ponadto linijka, może być specjalna linijka patchworkowa, ale może być też zwykła. Ważne jest, żeby była grubsza, po to, żeby przy cięciu nożem krążkowym po prostu jej nie niszczyć. Oraz żelazko. Żelazko jest czasami ważniejsze niż wszystko inne, dlatego że szycie patchworków to przede wszystkim cięcie i prasowanie. Cięcie tkaniny rozpoczynamy od wycięcia długich pasków. Akurat moje kwadraty mają bok długości 2,5 cala, czyli około 6,2 cm. Ja zazwyczaj posługuję się miarą w calach, dlatego że większość wzorów, większość dostępnych w internecie informacji pochodzi ze stron zagranicznych, a tam wszyscy posługują się właśnie miarą w calach. Czyli zacznę od wycięcia pasków materiału o szerokości 2,5 cala. Następnie z pasków będę wycinać kwadraty.
Do uszycia poszewki na poduszkę o wymiarach 40 na 40 cm potrzebne będą 64 kwadraty. W przypadku bieżnika na stół, takiego jak ten mój tutaj, przygotowałam 256 kwadratów. A w następnym filmie opowiem dokładnie, jak te wszystkie kwadraty poszywać ze sobą. Zapraszam.